To jest akurat taki też, myślę, nieznany dla wielu osób kwestia, że Polacy, osoby, które mają wyłącznie polskie obywatelstwo, wyłącznie polski paszport, mogą też głosować w wyborach samorządowych w Niemczech. Jeśli są zameldowani, to są uprawnieni do tego, żeby głosować.
Czyli mogą normalnie głosować również na przedstawicieli swoich własnych rodaków do tego, żeby zasiadali w radach i mają na to bezpośredni wpływ.
Dokładnie. Dokładnie, mają bezpośredni wpływ, wystarczy pójść na wybory. I od razu przy okazji tak mogę przypomnieć, że w Nadrenii Północnej Westfalii już 14 września będą wybory samorządowe, a w Hesji tutaj 15 marca przyszłego roku.
I to wystarczy, że jestem zameldowany po prostu w miejscowości, akurat tutaj w Kelsterbach w Hesji i to mnie uprawnia do tego, pomimo tego, co to jeszcze raz zaznaczymy, co jest ważne, że mam tylko i wyłącznie polskie obywatelstwo i polski paszport, mogę w takich wyborach startować i mieć wpływ na to i nie narzekać potem, że nie ma <laughs> Polaków i polskich przedstawicieli. To jest...
Dokładnie, dokładnie. I to też jakby ludzie muszą, znaczy ludzie często mają jakieś właśnie zarzuty, że no mamy, jako Polonia jesteśmy czy to gorzej traktowani, jakoś nasze inicjatywy nie są wspierane tak przez miejscowe władze, no to właśnie zróbmy coś z tym, pójdźmy na wybory, wybierzmy naszą Polonię też, żeby zasiadała w tych władzach samorządowych.